Hej, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj odbieramy biuro. To jest ten dzień i w ogóle dostałam powiadomienie na moim telefonie, że dzisiaj są urodziny mojej firmy. 3 lata temu założyłam własną działalność gospodarczą i jak idealnie w trzecią rocznicę mojej działalności odbieramy klucze do biura. Po 3 latach wychodzimy z domu. Ogromnie mnie to cieszy, że się rozwijamy. Jestem też ciekawa, jak w ogóle biuro wygląda, bo my je oglądaliśmy 2 miesiące temu i wtedy jeszcze było w takim stanie surowym, a teraz już jest wykończone, robimy odbiór. Nie wiem w ogóle, ile nam zejdzie, ale na pewno pokażę Wam, jak wygląda puste. Jutro przychodzi pierwsza tura kalendarzy i zamawiam też już meble, żeby je urządzać, więc myślę, że ten vlog będzie tak porozrzucany na przestrzeni tygodnia albo dwóch, bo chciałabym Wam pokazać te zmiany, jakie zachodzą. Przyszła pierwsza tura kalendarzy, mamy taki specjalny wózek i musimy to wszystko przetransportować teraz, otworzyć i przetransportować do biura. Pogoda w tym roku sprzyja, bo zdarzyło się, że nosiłam pudełka w śniegu czy w deszczu i plusem jest też to, że już nie musimy nosić tych kartonów po schodach. Jest winda, bo nasze biuro jest na pierwszym piętrze i nie mamy co prawda paleciaka, tylko taki wózek, ale daje radę. To jest wózek pożyczony od mojego taty, ale będziemy też ogarniać jeszcze taki wysoki, kurierski, specjalny do paczek. I w tym roku będą 3 okładki kalendarzy, jedna nowość i 2 bestsellery z poprzednich lat. Zaraz zobaczycie, na co się zdecydowałam. Pierwszy raz w tym roku zrobiłam okładkę płócienną z tłoczeniem i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O kuźwa. Jest przepiękna, Bartosz. Oh my god! Dobra, jest sztos.
A ty miałeś wątpliwości, że będzie sztos? Pokaż.
Nie wierzę, że nie ma jeszcze godziny 4, a jest tak ciemno na zewnątrz, ale słuchajcie, jedziemy odebrać mój nowy telefon. Ja mam teraz iPhone'a 13 Pro Max i jestem bardzo zadowolona. Gdyby to było na mój własny użytek, to bym totalnie go nie zmieniała. On robi bardzo dobrej jakości zdjęcia i nagrania. Wszystkie moje rolki na Instagramie są nim nagrane, ale no jako że ja dostarczam, pracuję tym telefonem i dostarczam materiały moim klientom i one muszą być najwyższej jakości, to zdecydowałam się na zmianę i z tymi telefonami też nigdy nie wiadomo, jak wychodzą często nowe modele, to w tych starszych często wychodzi aktualizacja i jakoś tak się zdarza, że ta jakość w tych aparatach się pogarsza. Ja zmieniam tak średnio co 2 lata, właśnie wcześniej miałam 8, teraz 13 i teraz biorę 15 Pro Maxa, no i zobaczymy. U, case ładny, taki ciemny. To jest ten klej.
O. Tak, ale...
Teraz mam zwykły czarny, ale myślałam, że on będzie jednak bardziej beżowy.
Realny tytan. I teraz tak...
Dzień dobry, my dopiero. Winda wygląda tak.
Sprawki to robili, domalowywali. Tada.
Nawet nie mamy stolika.
Na drukarce.
W tym roku robimy trochę, nie trochę, ale wydaje mi się, że spory rebranding. Zmieniamy logo sklepu, zmieniamy ogólnie wszystkie grafiki na takie bardziej, ja bym chciała, poważne, bo wydaje mi się, że tak, bo tamta trochę łapka była infantylna moim zdaniem i za bardzo kojarzyła mi się ze sklepem zoologicznym.
Estetyk.
I w tym roku, zaraz wam pokażę, co będzie w ogóle. Nasze nowe logo prezentuje się tak, to jest kocia łapka i ona w całym rozrachunku wygląda tak, że tworzy się z tego i, które jest nad kocią łapę. I wydaje mi się, że jest bardzo takie właśnie urocze, estetyk. I zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać na pudełkach. Zrobimy test. I chyba wzięłam takie pokryte soft touch i rzeczywiście czuć ten soft touch. Dopłaciłam za to i są takie fajne. I teraz tak, zobaczmy pudełko. Dotknij Bartosz tą naklejkę.
No, rzeczywiście.
Czujesz, że taka jest?
No.
Taki jest laminat, nie?
Nie taka tania.
I to będzie wyglądać tak. Teraz uda mi się tak ładnie nakleić. O, proszę bardzo. Tak będą wyglądać pudełka. Dostawa do łapek własnych na kocią łapę. I tutaj trzeba będzie przeciąć, żeby otworzyć. Bardzo takie minimalistyczne, basicowe. Tak, w taką właśnie stronę idziemy. Ogromnie się cieszę, że siedzę wśród tych kartonów, ale nie w swojej sypialni, tylko w biurze.
I że będziemy mogli oddzielić właśnie pracę od domu, bo już strasznie nam to wchodziło na głowę, że cały czas byliśmy tak jakby w pracy i te kartony i wszystko nam przypominało. Jednak potrzeba tej takiej strefy, gdzie wiemy, że wychodzimy, spotykamy się też z innymi ludźmi, nie siedzimy cały czas zamknięci w domu, tylko mamy takie miejsce, gdzie wychodzimy, robimy to, co mamy zrobić, potem zamykamy drzwi i o tym zapominamy. I bardzo się cieszę, że właśnie tutaj będzie taki mood, że tutaj pracujemy, będę robić na pewno live z pakowania, tylko potrzebujemy internet i to potrzebujemy bardzo mocny, ponieważ jest to nowy budynek i słuchajcie, zrobili tak mocne jakieś zabezpieczenia i rzeczy, że mamy tutaj okrutnie słaby zasięg, więc potrzebujemy dobry internet, żeby tutaj działały nam live'y i dostaliśmy, słuchajcie, wycenę na internet, który kosztuje 700 zł miesięcznie. Oferta dla firm, więc nie wiem jeszcze, jak to rozwiążemy, Bartosz coś tam działa. I ogólnie cieszę się, że tutaj się wprowadzamy, bo to jest nowy budynek, on dopiero został oddany i nawet jeszcze nie wszystkie pomieszczenia w ogóle zostały oddane, więc jest dużo jeszcze budowlańców, całe piętro nad nami jeszcze się remontuje, więc jak my teraz będziemy wchodzić z meblami, z tymi kartonami, z pudełkami, z kalendarzami, to nie będziemy tak bardzo się rzucać w oczy. Podglądnęłam już, jakich będziemy mieć sąsiadów i obok mamy dentystę, naprzeciwko mamy pracownię rzęs, będziemy, może wrócę do przedłużania, a pod spodem będzie barber. I to barber, do którego Bartosz już w ogóle chodził, się przenoszą, więc będziemy mieć wszystko pod ręką. Czekamy jeszcze, aż otworzą jakiś coffee point, bo też słyszeliśmy, że ma być i cieszę się, że w ogóle Stalowa się tak rozwija, że jest takie nowe miejsce i że jesteśmy jego częścią. Mamy jeszcze takie części wspólne. To jest kuchnia, ale też jeszcze nie jest do końca gotowa, ale już widzimy, że stoi ekspres.
No, ale będzie fajne. <laughs> Będziemy przynosić Starbucksa i dawać sąsiadom.
Fajnie, no. Niedużo ta kuchnia. Tak, wszystkich będziemy częstować, bo mamy tyle kawy w domu, że wszystkich tutaj obdarujemy, wszystkie biura. Może napiszemy, proszę się częstować. Lodówka jeszcze nie odpakowana. Myślałam, że to jest taka lodówka z rzeczami, ale to są po prostu jakieś kable.
Nie, to jest internet.
I jeszcze mamy strefę relaksu, ale nie wiem, czy ona jest otwarta.
Jeszcze jest nieotwarty.
Z ciastkiem jest taka.
Burger drwala jako bombka.
Na choinkę. I frytki.
I frytki. Nie no, totalnie.
Aż szok, że nie zakręcone.
Widziałeś, jak wjeżdża choinka do Rockefeller? Do Nowego Jorku?
Tak.
Taka wielka w tym roku.
Gigantyczna.
Nie wiem skąd jest, ale najczęściej z Pensylwanii są. Ta fajna, bo jest taka matowa, często są takie tandetne, błyszczące, a ta ten. I oto jest świeczka. Tak w kształcie takiego domku. I do zapiekania w kształcie choinki takie coś. Ładna.
O, to ładne. O taka. Ej, taki sam.
Ja go lubię bardzo, bo to jest taki garnuszek.
Herbaty. No.
On jest z Sinsaya? Chyba my go gdzieś indziej kupowaliśmy.
Nie. Też mi się tak... Różowa, taka jak ta zielona.
Fajnie. O, i jest tu różowy też ten.
Van.
Wszystko zrobili kolorystycznie i fajnie, że jest kolorystycznie poukładane. Lubię, jak tak jest, no.
Podzielona, no. Tak, są różowe Stefany, różowe domki.
Tutaj wlewasz dla Mikołaja mleko, a tutaj zostawiasz mu ciastko.
Tak. Ciastko, no.
Fajnie.
Tak zawsze jeździmy na zakupy, co?
Tak, wydwójeczka, tak pięknie.
Prowadzimy jeden wózek. Majonez?
Lista.
Lista, czy jest lista?
Wafle kukurydziane, brokuł, bulion, mam mleko, ziemniaki, masło. Zrobię szybki haul spożywczy, bo ja uwielbiam oglądać haule spożywcze u innych, więc na początku dwa serki camembert, bo chcę zrobić takie chrupserki w panierce i do tego żurawina. Może tu będę odkładać. Żurawina też taka cała i będę chciała ją zamrozić i zrobić w takich kostkach do drineczków bezalkoholowych. Widziałam taki przepis na TikToku i zobaczymy, czy to wyjdzie. Może nagram też o tym rolkę z rozmarynem. Jeszcze muszę rozmaryn kupić. Mini ogóreczki, takie mega cute i będę chciała z tego zrobić taką sałatkę po chińsku z sezamem na ostro i chili. Tutaj są pasty do zębów i to są nasze ulubione pasty. Nie, że jakoś wybitnie działają, ale po prostu są wygodne, bo można je postawić, nie wala się, wiecie, tubka, nie wiadomo gdzie, nie trzeba jej wyciskać. W Deals je kupujemy. I w Deals kupiłam też mój ulubiony napój, to jest ten Oshee, już chyba któryś raz o tym mówię. I on tutaj ma napisane, że niby jest jod, cynk, witamina B12, więc dla mnie na tarczycę jak najbardziej. Może dlatego też tak lubię to, bo jakoś podświadomie mój organizm tego potrzebuje. Tutaj jest serek śmietankowy, taki czosnkowy akurat na kanapki i karmy dla kotków z takim lepszym składem w Biedronce one są. Kinder Bueno, tutaj z gorszym składem dla pani. Bulion z winiary, to jest mój ulubiony, jak gotuję te wszystkie zupy. I oczywiście śmietanka 30%, bez tego Iza zupy praktycznie nie ugotuje. Dwa mleka, wafle kukurydziane, nie wiem czy wspomniałam, lubimy zamiast chleba. Szczypiorek tutaj jest. Co to są? Buraki, bo ja nie lubię buraków obierać i gotować, one są twarde, wszystko brudzą, więc już takie ugotowane dodaję do sałatek albo robię taką ćwikłę z cebulką. Teraz będę gotować zupę serowo-brokułową i pierwszy raz kupiłam taki inny cheddar. Ja najbardziej lubię ten z Kauflandu z marki Kerrygold, a tutaj jest Apetina. Zobaczymy, czy da radę. Oczywiście brokuł, marchewka, może zmachałam się od tego gadania i ziemniaki, i chyba wszystko. Wszystko omówiłam, wszystko.
Ja bardzo lubiłam to w Stanach. To jest nawet chyba lepsze niż Mountain Dew. O, swego czasu piłam to. To jest takie trochę gorzkawe. Bo to jest z tonikiem. Ty chyba nie lubisz toniku. Ale ja lubię. Kto jest takim słodkim kotkiem? Jakbym cię zgniotła. Jeśli chodzi o koty, to mamy tutaj klasyczny podział, czyli Bonifacy i kot Filemon. Kot Filemon, który chce się bawić wszystkim, co się rusza i dzwoni i skacze bez opamiętania. I Bonifacy, który patrzy na niego z pogardą życiową, który już wiele przeszedł i jest zmęczony i leży, tak? I czasami jest trochę obrażony, dlatego trzymamy dystans, ale już możemy przebywać w tym samym pomieszczeniu. Więc powoli, powoli, tak, kocie. Kocie mój kochany, wiem, że mnie słyszysz. Duża wyznacza jej granice i nieraz prychnie na nią, pokazuje, kto tutaj rządzi, a mała pomimo tego cały czas do niej lgnie i stara się zbliżyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie po sobie ślad, łapkę w górę, komentarz, a my widzimy się w następnych filmikach. Na razie, pa!